Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków. Witamy wszystkich sympatyków Królestwa Polskiego Lehii. Drodzy Państwo, Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa Zawsze Dziewica. Drodzy Państwo, witamy Was dwudziestego ósmego lipca roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego i mamy świadomość, że być może tych naszych mów jest zbyt dużo, ale można by powiedzieć, że kierujemy się sytuacją na świecie, w Europie i w Polsce i chcemy, żeby coś po nas zostało, drodzy Państwo. Jako król elekt mamy obowiązek i ambicje budowania Królestwa Polskiego, chrześcijańskiego Królestwa Polskiego z chrześcijańskim królem, drodzy Państwo, czy właściwie z chrześcijańskim domem panującym dynastią. I tu jest bardzo dużo wątków, które chcielibyśmy Wam przekazać, ale w dzisiejszym dniu może posłużymy się słowami Ewangelii, żeby uzmysłowić, o co tak naprawdę my walczymy, o co my tak naprawdę staramy się w sensie politycznym. I nie tylko, bo w sensie teologicznym też. Więc przeczytajmy słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej podobne jest Królestwo niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Drodzy Państwo, ta perykopa, to przekazanie mówi nam, że jest coś bardzo drogocennego na tym świecie. Tutaj Jezus opowiada tą perykopę, tą przypowieść, a naucza przypowieściami tłumom. Czyli przekazuje to ludziom, można powiedzieć dzisiejszym językiem, ludziom prostym. I ci ludzie też odróżniają coś cennego od mniej cennego, tak jak odróżnia się dobro od zła i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj, drodzy Państwo, skierował jakby dzisiejszymi kategoriami mówiąc do rolników i do, do handlowców, tak te słowa. Że do rolników, że ktoś znalazł coś roli cennego, a ta rola nie była jego, więc sprzedał wszystko, co miał i kupił ten kawałek roli. Możemy się tylko domyślać, co tam znalazł, ale sprzedał wszystko, co ma i kupił ten kawałek roli. I to samo, jeżeli chodzi o kupca, o perły, tak? Że kupiec znalazł drogocenną perłę, sprzedał wszystkie inne perły, wszystko inne sprzedał i tylko, żeby ją posiąść. No oczywiście tu by się rodziły pytania, po co mu ta rola, po co mu ta perła i tak dalej, i tak dalej.
Otóż mieć coś drogocennego, jak to starożytni mówili, mieć dobrą żonę, to już jest, to już jest po prostu szczyt marzeń, czy, czy dobrego męża, prawda? Czy coś, to jest coś bardzo cennego, drogocennego, mieć przyjaciela i tak dalej, i tak dalej. Drodzy Państwo, można filozofować tutaj bardzo szeroko, ale wiemy, że na tym ziemi no niektórzy szukają tą, tą drogocenność w rzeczach materialnych, w dobrobycie, w bogactwie, prawda? No i pewnie nie znajdują, ale jest coś, co Jezus mówi, że jest bardzo drogocenne i to jest królestwo. I nazywa to w ten sposób, porównuje to do Królestwa Niebieskiego. Czyli, drodzy Państwo, oczywiście zaraz ktoś powie, ale to nie jest królestwo na tej ziemi. Zaczną się te głupie, jak my to mówimy, gadki, gdzie Jezus wyraźnie powiedział, Królestwo Boże już nadchodzi, a właściwie już jest. I teraz wiedząc po tych słowach, co się później stało, że został ukrzyżowany, że na jego wyroku było oto król żydowski, Jezus Nazarejczyk, prawda, to wiemy, że chodziło mu, że no ja jestem królem, ja wam to przynoszę, ja wam tutaj, że tak powiem, przykładem życia powiem i pokażę, na czym polega Królestwo Niebieskie, tak? Jakie tu są wartości, jaka to jest aksjologia, drodzy Państwo. I no, przyjmując w tym momencie aksjologię Jezusa Chrystusa, widzimy tam nić, drodzy Państwo, polityczną, dzisiaj byśmy powiedzieli. Bo królestwo to jest pewna organizacja, to jest pewien ustrój państwowy, tak? Gdzie Jezus mówi, że królestwo jest czymś doskonałym, czymś drogocennym. No nam się też tak wydaje. I pewnie wam, którzy nas słuchacie, też się tak wydaje. I prostym ludziom też się tak wydaje, że mądry chrześcijański król, czyli dom panujący, dobra rodzina panująca, właściwie rozwiązuje wszystkie problemy. To jest, jak to znaleziony ten kawałek, kawałek skarbów na roli, czy, czy drogocenna perła. To jest ten, ten, drodzy Państwo, to jest ten bardzo prosty wynalazek. Dać dobry dom panujący na czele i niech ten człowiek, niech ta rodzina systematyzuje państwo, układa stosunki w państwie. Bo tak naprawdę organizacja państwa to jest organizacja zarządzania trzema zasobami. Ludźmi, rzeczami i finansami. Z tego najważniejsi są ludzie, drodzy Państwo. Czyli podział ról, tak? Społeczny podział ról. I państwo to jest społeczny rozdział, podział ról. Ty jesteś sędzią, ty jesteś ministrem, ty jesteś królem, ty jesteś, drodzy Państwo, lekarzem i tak dalej, i tak dalej. Ty jesteś przedsiębiorcą i tak dalej, i tak dalej. To jest społeczny podział ról. I chodzi o to, żeby w tych społecznych, w społecznych rolach, rola, piękne porównanie, prawda, do roli, wszyscy czuli się spełnieni że tak powiem, realizując swoje Boże talenty i osiągając, no właśnie, ten skarb znajdując, czyli dążąc do królestwa, poprzez królestwo do królestwa. Oczywiście dzisiaj bardzo wielu mówi, że można do Królestwa Niebieskiego też dążyć, niestety to mówią też hierarchowie, poprzez bolszewie. No jest to oczywiście fałsz, jest to sofizmat, jest to nieprawda i to na, nasze wystąpienie właśnie e, ma taki cel, żeby temu, e, żeby temu zaprzeczyć, tak? To jest oczywiście fałsz i nieprawda. I to, że mm, podział ról polegał też na tym, że pewne role pełnili też kapłani, czyli weszły na tę ziemię struktury chrześcijańskie w sensie organizacji quasi-państwowej, struktury hierarchiczne, kapłańskie, czyli biskupi, księżo, księża, proboszczowie, zakony i tak dalej, i tak dalej. I te zakony też w różnych charyzmatach, w różnych rytach. Drodzy Państwo, no to powoduje, że tak powiem, troszkę zamieszania w tej chwili, kiedy one jakby zbratały się z bolszewią, tak? Czyli one nie dążą do królestwa, wyznając ideologię królewską. Tak? Tu paradoksalnie chyba Jehowi to robią <laughs> najlepiej, e, drodzy Państwo, coś, coś nieprawdopodobnego, że drodzy Państwo, e, my chrześcijanie, my katolicy jesteśmy bałamuceni tak od strony hierarchów, e, jak i od strony świeckich, prawda, że e, i każą nam uprawiać i nie znajdywać tych drogocennych skarbów, tak, że, że królestwo jest tym optymalnym rozwiązaniem ustrojowym, drodzy Państwo. Dzisiaj jest taka szczególna data. Każdy dzień nosi jakieś rocznice, jakieś daty, drodzy Państwo. Ale dwudziestego ósmego lipca nam się kojarzy z bitwą pod Konstantynowem, to są czasy Chmielnickiego, dwudziestego szóstego dwudziestego ósmego lipca, zwycięską bitwę. Po to to mówimy, żebyśmy sobie od razu też powiedzieli coś na temat stosunków, bo chcemy dzisiaj też o tym mówić, stosunków polsko-ukraińskich, czyli polsko-kozackich, tak byłoby właściwie, bo jeżeli mówimy polsko-ukraińskie, to nic z tego nie rozumiemy. A jak powiemy polsko-kozackie, no to już w internet można sobie wszystko tam znaleźć. Czyli mówimy o kozactwie, o Ukraińcach jako, jako po prostu źle nazwanych, niewłaściwie nazwanych kozakach. I drodzy Państwo, mówimy tu o kozactwie, tak? O kozakach i kozactwie. Ukraina to jest miejsce jakby, znaczy narodowość przyjęta od, od geografii, tak? Od położenia, tak? Tak jakbyśmy powiedzieli Europejczyk mniej więcej, tak? Czy Afrykańczyk, ale to nie definiuje narodowości. Natomiast kozaczyzna, kozacy tak. I drodzy Państwo, druga, druga ważna jakby data czy rocznica to jest chrzest Rusi dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Chrzest Rusi, no i tu zaczynają być już problemy, schody, prawa Rusi Kijowskiej, czy Rusi <laughs> generalnie, czy Rusi Kijowskiej. My powiemy tak, drodzy Państwo, wystarczy sobie wejść na Wikipedię i zobaczyć, że, drodzy Państwo, chrzest Rusi nie miał miejsca ani w Kijowie, ani w Moskwie, tylko na Krymie. A tak dokładnie, drodzy Państwo, w Her- Hersonezie Tauryckim, Chersonez Taurycki, dzisiejszy mniej więcej Sewastopol.
I tam już, drodzy Państwo, generalnie, bo to Włodzimierz, książę, prawda, rok dziewięćset osiemdziesiąt osiem, ale cofnijmy się do samego początku i e, Ruś Kijowska, e, czy Ruś w ogóle, e, ma taki handicap, że oni się mogą szczycić, że tam dotarł, zanim dotarł Cyryl i Metody, bo też był na, byli na Krymie, to dotarł święty, znaczy apostoł Andrzej, tak. I on właśnie, tak powiem, ewangelizował w Chersonezie Tauryckim. W Chersonezie Tauryckim, czyli w Sewastopolu. I później przeskok dziewięćset lat, dziewięćset czy prawie tysiąc lat, dziewięćset osiemdziesiąt osiem, dwudziestego ósmego lipca, przyjęcie chrztu, taki odpowiednik polskiego Mieszka, prawda, tylko że to jest ryt bizantyjski, to jest ryt konstantynopolski, z Konstantynopola, drodzy Państwo, czyli ryt, dzisiaj byśmy powiedzieli, no, schizmatycki, tak, bo potem tysiąc pięćdziesiąty czwarty to jest rozłam Rzymu od, Biza-, od Bizancjum. I drodzy Państwo, i te ryty się jakby zaczynają różnić, ale one mają ten sam rdzeń, tak? Natomiast e, można powiedzieć, że, mm, że tutaj jakby charyzmat Andrzeja, dlatego Rosja tutaj ma w herbie świętego Andrzeja walczącego ze smokiem i to jest jakby apostoł niosący e, chrześcijaństwo, czyli tą filozofię królestw, królewską, drodzy Państwo. Bo nas to bardzo irytuje, przyznajemy, jako Leszczyński. Jeżeli Państwo sięgniecie do opracowań króla Stanisława Leszczyńskiego, prawda, który bardzo często odnosił się do teologii, e, głos wolny, wolność ubezpieczający, drodzy Państwo, i tak dalej, to zauważycie, że, drodzy Państwo, że Leszczyńscy zaangażowali byli, zaangażowani byli w reformy kościelne. One oczywiście miały miejsce <clears throat> na przestrzeni dziejów, te wszystkie synody, Bożykowa i tak dalej, Łęczyca i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy dzisiaj o tym mówić. Ale, drodzy Państwo, wiadomo, że Kościół, który jakby zorganizował się na kanwie Biblii, czyli jest to państwo kościelne, teolo-, te-, teokratyczne, na kanwie zorganizował się w taką strukturę, byśmy powiedzieli, quasi państwową czy państwową, tak? Gdzie co prawda chodzą w sutannach, ale są to ich przedstawiciele, czyli biskupi, prawda, mianowani przez, to jest taka monarchia, królestwo, można powiedzieć. No, drodzy Państwo, na przestrzeni dziejów to tutaj no, weszli w nasz, nasz, że tak powiem, na Słowiańszczyznę. I będąc na Słowiańszczyźnie, wiadomo, że musieli tu docierać, musiały docierać, docierać szlakiem chociażby bursztynowym, prawda, chrześcijanie i tak dalej. I my na pewno mieliśmy z tym do czynienia, z nauczaniem, bo ono nie jest bardzo skomplikowane, ale my szczyciliśmy się i szczycimy, że byliśmy etnochrześcijanami. To znaczy można być etnochrześcijanami jeszcze przed narodzeniem Chrystusa, bo pytanie filozoficzne powinno brzmieć tak. A czy był Bóg przed Jezusem? A czy był Bóg prawdziwy przed Jezusem? A czy było chrześcijaństwo przed Jezusem. Drodzy Państwo, i tutaj w tym miejscu przeczytamy rozszerzoną wersję tej perykopy, którą czytaliśmy o tym, o tej roli perle, i przeczytajmy rozszerzoną wersję tej perykopy. Dalej podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniły, wyciągnęli, ta sieć napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, yy, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec rozpalony, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu tak. A on rzekł do nich, dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. I dlatego my, drodzy Państwo, wydobywamy rzeczy nowe, czyli chrześcijańskie, czyli nauczanie Jezusa, ale też musimy wydobyć stare. To nikomu nie powinno przeszkadzać. Drodzy Państwo, i to jest nasze, nasza religia, byśmy tak powiedzieli, chrześci-, etnochrześcijańska, czyli religia słowiańska, która była jeden do jednego. Na pewno znaleźliby się tacy, którzy powiedzieli, że była nawet wyżej, prawda, co byłoby pewną, pewną tutaj już pewną no, herezją, ale na pewno była równa w nauczaniu. Czytaliśmy ostatnio te kanony delfickie, prawda, słowiańskie czy greckie. Drodzy Państwo, była równa nauczaniu Jezusa Chrystusa. Czyli te główne zasady, tak? Nie zabijaj, nie cudzołóż i tak dalej, i tak dalej. O tym świadczą pierwsi misjonarze, czyli Otto z Bambergu, który powiedział, zaraz, zaraz, ja tu nie mam nic do szukania. Tutaj moja religia to jest właściwie, no... <sighs> Poczytajcie wspomnienia Otto z Bambergu. To samo święty Wojciech, tak, który przyszedł jako misjonarz, bo to był benedyktyn, miał tu pełnić misję, no i jakoś nie widzimy tej misji świętego Wojciecha. Żadnej tu misji nie ma. Bo właściwie świętego Wojciecha wszędzie można znaleźć, czy to jest Kraków, Wrocław, gdzieś się pojawiał, ale nikogo nie nawracał i nagle się znajduje na wzgórzu w okolicach Gdańska i tam chrzci trzy tysiące dziennie. Ale gdzie nawracanie? No nie ma nawracania, tak? Tylko był ten, ten ryt chrztu, czyli konwersja z etnochrześcijaństwa na chrześcijaństwo, no właśnie, państwowe rzymskie, tak? Czyli konwersja z bezpaństwowego chrześcijaństwa, czy albo z etnicznego chrześcijaństwa na chrześcijaństwo quasi-państwowe, bo Rzym, umówmy się, że jest to państwo. No dzisiaj to już nikt nie może zaprzeczyć, tak? Że Rzym jest, czyli Watykan, czy państwo kościelne jest państwem. No nikt nie zaprzeczy, tak? Ambasadorowie, cały anturaż, to wszystko jest państwem. Oni się upaństwowili na religii. I dzisiaj nam się to łatwiej mówi, bo to jest od czasu praktycznie Mussoliniego, tak jak powstaje właśnie państwo Watykan. Państwo kościelne jako państwo, stricte państwo, mające swoje interesy, swoje barwy, hymn i tak dalej, i tak dalej, drodzy państwo. No jest to państwo wybitnie fundamentalistyczne, które jest, drodzy Państwo, trochę zaprzecza idei Jezusa, bo tam nie ma cesarza, i, czy nie ma króla i nie ma, drodzy Państwo, władcy duchownego, tylko jest dwa w jednym właściwie. Znaczy oni tam próbują w tej swojej konstytucji to rozdzielać, drodzy Państwo, bo sami sobie zaprzeczają. Więc jest to lipa. Według Jezusa apostoł, który został w, w Rzymie, czyli Piotr, miał ciągnąć sukcesję Piotrową, a każdy z dwunastu apostołów miał ciągnąć kolejną sukcesję swoją apostolską i dlatego my się opowiadamy za dwunastoma apostolatami, między innymi za apostolatem świętego Andrzeja na Krymie, czyli na Rusi. I to powinien być Andrzej pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i wszyscy, wszyscy patriarchowie stamtąd powinni mieć takie e, imiona. Tak samo u nas powinno być na Słowiańszczyźnie jeden lub dwóch patriarchów i my przyjęliśmy, że jest to Jan Paweł, prawda? Od Jana, od krzyża, prawda? Jan. I sukcesja od Jana. Czyli świat powinien być podzielony na dwunastu, na dwanaście apostolatów, bo wierzymy w jeden powszechny apostolski kościół, apostolski kościół, a nie wierzymy w jeden powszechny i jakiś hierarchiczny rzymski kościół, drodzy Państwo. W jeden powszechny apostolski kościół wierzymy, tak? Apostolski, czyli że apostołowie, tak? Dlatego mówiło się kiedyś o papieżu apostolik, tak? Czy Servus Dei Servi apostolik, apostoł. A później się to zmieni, nie mówcie nikomu ojciec, ojciec mówi Jezus, a tu się nazywa Ojciec Święty, tak? I tak dalej, i tak dalej. To, to całkiem, całkiem to rozjechało się, drodzy Państwo, i jest to niewłaściwe, ale my musimy mieć w głowach, do czego dążymy. Też powie, jak to, to ambicje ma tutaj Leszczyński, który walczy o królestwo w Polsce, a już ma ambicje takie ponadnarodowe, drodzy Państwo. No tak, bo my musimy, bo w tej chwili jest walka jakby cywilizacji i walka o pewne usystematyzowanie pewnych rzeczy na świecie. Ta walka istnie, dzieje się. Tą walką tak naprawdę jest walka szatana z Bogiem, ona była, jest i będzie. Szatana reprezentują masonerię i te wszystkie loże zamienione w partie polityczne, a drodzy Państwo, Kościół reprezentują dobrze rozumiani monarchiści królewscy. Nie, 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 nie mówić monarchista, bo to jest błędne. Dzisiaj monarchistą jest dyktator, więc monarchista to jest ktoś, kto mono rządzi, jedynowładca. To jest, to jest, to jest błędne. Czyli monarchista nie równa się zwolennik królestwa. Absolutnie. My jesteśmy, drodzy Państwo, zwolennikami królestwa w Polsce, w Europie i na świecie. Królestw generalnie, tak? A nad nami jest Król Królów, czyli Jezus Chrystus. To jest nasza jakby ideologia, yy, można powiedzieć, i polityczna, i religijna, tak? Bo to, drodzy Państwo, no, czytaliśmy o tym, tak? To jest ten właśnie skarb, który, o którym mówi Jezus Chrystus.
I drodzy Państwo, yy, musimy mieć to w świadomości, bo jeżeli ktoś nas obserwuje, tak, i zastanawia się, co my tu budujemy, yy, no to właśnie budujemy yy, Królestwo Polskie w rycie chrześcijańskim. I musimy yy, jakby znaleźć się dzisiaj w tym otoczeniu struktur bardzo wypaczonych struktur kościelnych, które zblatane są z bolszewią, z masonerią, a nawet przeniknięte sodomitami. I też musimy się tutaj zmagać z układem świata, który od rewolucji amerykańsko-francuskiej, bo tutaj taką terminologię trzeba stosować. Każdy mówi rewolucja francuska. Nie byłoby francuskiej od rewolucji amerykańskiej. One tam jest odstęp trzyletni, czyli tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt dziewięć i jedna z drugiej wynikało. Nie byłoby francuskiej, gdyby nie amerykańskiej, ponieważ Amerykanie chcieli zrzucić protektorat francuski i dlatego została wywołana rewolucja francuska, Lafayette i ci inni, drodzy Państwo, byli i ci tu, pamiętamy, Kościuszko, prawda, tam wielu znajdziemy, Ameryka, Francja, Ameryka, Francja, to jest jedno. Drodzy Państwo, od tego czasu ten duopol partyjny, prawda, ten system masoński, wprowadzamy jedną lub dwie partie, drodzy Państwo, i właściwie, tak powiem, zmieniamy świat na, na sposób diabelski, szatański. I to niestety od czasów Piłsudskiego jest też w Polsce. I loże masońskie, które ubrały się w szaty, prawda, partii politycznych, czyli w takie prywatne organizacje, ale tam fartuszki wszystkim wystają i to bardzo wyraźnie wystają wszystkim. I można przyjąć z bardzo dużym prawdopodobieństwem, równym pewności, że wcześniej czy później każda partia staje się lożą. Czyli jeżeli macie do czynienia z jakąś partią, to musicie wiedzieć polityczną, że wcześniej czy później to będzie loża. Bo jeżeli ona jest nieznacząca, jakaś rzeczywiście tysiąc nawiedzonych ludzi, satanistów, to wcześniej czy później tam loże dotrą, tak, z pieniędzmi. Tak jak dotarły do Solidarności i do innych. Także tutaj nie może być, drodzy Państwo, nie ma wyjątków. Dlatego, żeby stworzyć królestwo, trzeba tą władzę maksymalnie rozproszyć. Czyli każdy z Państwa ma w sobie zalążek królewskości. To Jezus powiedział, że w was jest królestwo. Się pytają, gdzie jest królestwo? Jezus mówi, w was jest królestwo. Drodzy Państwo, ja też tak mówię, my też tak mówimy do was, jako król polski elekt. Nie szukajcie go na zewnątrz. Nie szukajcie go nawet w nas. Bo każdy ma w sobie królestwo. Jeżeli Bóg stworzył nas na swoje podobieństwo, drodzy Państwo, i Jezus nam to mówi, że w was jest to królestwo. Więc nie szukajmy tego królestwa gdzie indziej, tylko w sobie. Czyli bardzo mamy uporządkowany umysł hierarchiczny i lubimy, mamy predyspozycję szanowania hierarchiczności. Jak spojrzymy, drodzy Państwo, na hetmanów Rzeczypospolitej, zdamy sobie sprawę, że wojsko jest zorganizowane w sposób hierarchiczny. Bo nie chcemy teraz mówić królestwo, król i tak dalej, bo to jest oczywiste. Ale jak zobaczymy wojsko, jak zobaczymy nawet sądownictwo, zobaczymy jakieś izby rzemieślnicze, wszyscy się organizują hierarchicznie, że jest ktoś u góry, prawda? Zobaczymy jakąś firmę, gdzie jest prezes, wiceprezesi, szefowie wydziałów, działów i tak dalej, i tak dalej, prawda? Wszystko jest monarchiczne, czyli jest królewskie. A na końcu mamy państwo zorganizowane bolszewicko, czyli szatanistycznie, tak? Gdzie wmawia się wolność, równość, braterstwo albo śmierć. Czyli nie ma tej hierarchii. W pryncypialnym to jakby kręgosłup nie był hierarchiczny, a wszystko pozostałe jest hierarchiczne. To jest po prostu bzdura, głupota i partie polityczne właśnie są gwarantem niehierarchiczności. Dlaczego? Bo nie ma, nie, nie znamy partii, która opowiadałaby się za królestwem. Ktoś by powiedział, są partie monarchistyczne, no to pokażcie palcem, tak? Czy one są za królestwem? Więc to jest chyba dramat, prawda? Oczywiście szatan nie może być za królestwem, tak? Bo szatan wie, z czym ma do czynienia. W związku z tym, drodzy Państwo, musimy szukać pojedyncze osoby, nie tłumy, tylko pojedyncze osoby, w których to królestwo widzimy i dominuje, które mają charyzmat królewskości. Dlatego my w tej chwili właśnie próbujemy, próbujemy naszych senatorów królewskich umieścić w Senacie trzeciej R P, bolszewickim. Co jest oczywiście trudne, bo oni stworzyli sobie te wszystkie bramki zabezpieczenia, które nazywają ordynacją wyborczą, czyli trzeba zrobić komitet, potem trzeba zebrać dwa tysiące, potem trzeba pokonać sodomitów, trzeba pokonać satanistów i tak dalej, zebrać sto tysięcy podpisów i wejść do ichniego, drodzy Państwo, organu, który oni nazwali prześmiewczo oczywiście Senat, bo to jest tak naprawdę, yy, można powiedzieć, departament, yy, departament piekielny, tak? Piekło niższe, piekło wyższe w, w tym satanistycznym, tej satanistycznej organizacji masonów, drodzy Państwo. Ale próbujemy, tak? Tak jak Jezus wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał. My też próbujemy wstąpić, wstąpić do piekieł, drodzy Państwo. I mamy zacnych przedstawicieli, bo mamy wrażenie, że jeżeli tam wstąpią ludzie szlachetni, to swoją jakby cnotą, swoją szlachetnością rozwalą to, tak? Ale nie tylko chodzi o Polskę, bo nasz, nasz projekt dotyczy Europy i świata, tak? Szczególnie tych najbardziej masońskich krajów, czyli Stanów Zjednoczonych, Szkocji i Francji. Znaczy Szkocji, Wielkiej Brytanii, może mniej Szkocji, bo Szkocja jako tako, Królestwo Szkocji było bardzo chrześcijańskie kiedyś. Mówimy o rycie szkockim, ale mówimy o Wielkiej Brytanii, mówimy o, czyli o Anglii przede wszystkim, mówimy o, mm, drodzy Państwo, Stanach Zjednoczonych i Francji. To są zalążki, ale też oczywiście Rosja i wiele, wiele innych państw, tak?
Drodzy Państwo, no oczywiście mniej więcej domyślamy się, kto tworzy masonerię amerykańską, częściowo francuską, angielską, tak? Że, drodzy Państwo, tutaj niestety ci uczeni w piśmie, żeby tak delikatnie powiedzieć, tak? Uczeni w piśmie, właśnie których Jezus próbował nawrócić i nie udał się dwa tysiące lat temu. Ale nie traćmy nadziei, tak? I tu, drodzy Państwo, w drugiej części przejdziemy do elementu Ukrainy, ponieważ mamy wrażenie, że szatan, szalejąc po całym świecie, chce sobie umości, umaścić, umościć miejsce, w którym by, drodzy Państwo, mógł funkcjonować. Widzimy, że próbował sobie umościć w Kazachstanie, Astana, Satana, prawda? Próbował sobie umieścić w Waszyngtonie, prawda? Miasto zbudowane w tej, w tej, w tej formule masońskiej, dystrykt D C Waszyngton, Izrael, prawda? A teraz Hazaria, czyli, czyli Ukraina jako próba, wojna ukraińsko-rosyjska jako próba, drodzy Państwo, znalezienia sobie miejsca dla Nowej Jerozolimy, dla szatana, drodzy Państwo. Mówimy bardzo filozoficznie, ale to ma przełożenie na bardzo praktyczne podejście do, do, do problematyki, do budowy państwa, królestwa i do, drodzy Państwo, reakcji na to, co się dzieje. I dlatego w części drugiej chcemy coś powiedzieć o relacjach Polsko, czy Królestwa Polskiego z kozactwem, z Ukrainą, a następnie w części trzeciej chcemy, drodzy Państwo, zaprosić Was do dyskusji, do kolokwium, do rozmowy z hetmanem wielkim, hetmanem wielkim koronnym, który jeszcze w tym panteonie, w tym poczcie hetmanów nie jest uwzględniony, drodzy Państwo. Nie jest mu poświęcony też, mówią wieki, drodzy Państwo. Ale miejmy nadzieję, że, drodzy Państwo, że ten człowiek, Jan Gustaw Grudniewski, w takim panteonie kiedyś się znajdzie. I powiemy kilka rzeczy na temat bezpieczeństwa, bo, drodzy Państwo, Jezus nauczał nas i mówi, mówił wyraźnie, tak? Bądźcie nieskazitelni jak gołębice i roztropni jak węże. Czyli nie szalejcie, roztropni to znaczy czekajcie, uważajcie i, drodzy Państwo, brońcie się, nie dajcie się zabić, tak? Będziemy o tym mówić w części drugiej. Także po tym troszeczkę filozoficznym wstępie dotyczącym królestwa, drodzy Państwo, i aksjologii królewskiej, zapraszamy Was do części bardziej już takiej praktycznej. Tutaj powiemy o relacjach między innymi i polityce wschodniej Królestwa Polskiego, drodzy Państwo, ale nie tylko. Zapraszamy do części drugiej.